21 stycznia to dzień, w którym wnuki składają babciom życzenia, wręczają laurki i recytują wiersze, a wszystko po to, by w tym specjalnym dniu szczególnie uhonorować wkład w ich wychowanie. Dzisiaj dzieci z przedszkola numer 7 przygotowały dla babci dziadków specjalny występ.
Kochane babcie i dziadków, witamy. Na piękny program Was zapraszamy. Na scenie stoi przedszkolna gromada. Każdy do roli jest przygotowany pod okiem pani lub mamy.
Babcia z torbą siatkowaną gdzieś w kolejce z tyłu stała, choć wrzucili coś do sklepu, nie wiedziała, co kupić miała.
Nowoczesna babcia nie założy kapcia, woli getry od spódnicy, jak zje ciasto, zaraz ćwiczy. Zamiast robótek na drucie, woli gumy orbit rzucie.
Dziadkowie nie ukrywali wzruszenia i zadowolenia, zwłaszcza że dzisiejszy występ zorganizowany był przez dzieci z zerówki, czyli po raz ostatni w tym miejscu.
Co roku czekamy na ten dzień.
Dzieci ładnie się prezentowały, ładnie śpiewały, ładnie mówiły wierszyki i oby tak zawsze było.
To są takie fajne dni, takie fajne uroczystości, spotkania, na których możemy się spotkać i szkoda, że ten czas tak szybko minął i dzieci pójdą do szkoły i niestety już tego nie będzie.
Nam jest bardzo miło, że właśnie tak licznie dziadkowie przychodzą do nas co roku i myślę, że to jest takie najpiękniejsze święto, najbardziej wdzięczne.
My również dołączamy się do życzeń przedszkolaków i życzymy wszystkim babciom i dziadkom wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i pociechy z wnuków.
Wszystkiego najlepszego dla babci i dziadka.